Witajcie, ja jestem Frugo, a to kolejny odcinek na moim kanale. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, dzisiaj mam zamiar sprzedać ten czołg i kupujemy czołg chiński. Wiecie jaki. Dobra, sprzedajmy. Hop, hop, hop. Sprzedaj. Okej, i mamy miejsce wolne, więc czekajcie, badania. Czekajcie, bo zastanawiam. Tak, o, dobra. Okej, kupujemy. Okej, i kupiliśmy, tak? No to teraz zróbmy tak. Aj, mam. Dobra. Aj, sorry, musimy kogoś sprzedać. A nie wiem, czy tak... Musimy kupić to działo, serio. Dobra, już nie. Go, tak? Go, oki. Dobra, to teraz musimy do garażu. Sprzedamy go. Jak będzie nam potrzebne, to kupimy, bo... Ej, serio? On jest tyle warty? Serio? Nie wiedziałam, dobra. I kupujemy. Badaj. Okej, i kolejny czołg kupiony. Teraz postaram się go polepszyć. A tamten sprzedam. <clears throat> No to tak. O, dobra, poczekajcie. Nie, to by się nam przydało, to nawet te złote mogę wydać. Tak, wiem. Dobra, już nas nie stać. Kupiliśmy na razie działo, fajnie. To teraz musimy je tutaj kopnąć. Dobra, i... Dobra. Bitwa.
Ingo Chin. Chyba. Dobra. 100 pocisków za mało, nie, po prostu to jest rewelacja, 100 pocisków za mało. Okej. Okej. Poczekamy na bitwę. O, najprawdopodobniej wzięła mi się bitwa. Okej. Chwila. Okej. Zróbmy to tak. Ej, jestem pierwszy, jaki ja jestem dobry, ja! Zauważyliście, że jestem kapitanem naszej drużyny? Ja, ale fajnie. Po raz chyba nie, po raz drugi jestem kapitanem. Ale mam farta. Kurczę. Chwila się naładuje, bo ja o tym wiem. Okej. W taki sposób. Nie wygląda, szczerze mówiąc, dobrze. Bo ja nawet nie wiem, gdzie ten czołg ma przód. Ej, powiedzcie mi, gdzie jest jego przód. Tak, tu jest jego przód, to czyli dobrze. Ej, szybki jest, nie taki zły, no nie? Kapitanem jestem w końcu, no to co mnie bierzesz, panie? Zazdrościsz? Ja rozumiem, że wy mnie tak lubicie, że mi zazdrościcie po prostu, że jestem kapitanem, aż tak? Ja tylko przypadkowo zostałem kapitanem, nie musicie się wkurzać od razu. Ej, a co by było, jak ja bym był takim hardcorem i bym pojechał na bazę od razu tam? Kurde, chamie, no idź mi stąd, ty. O ja pierdzielę. Ej, ale fajna kryjówka do strzelaniny.
Tutaj nie ma ulicy, prawda? Ej, jak tu jest taki zakamarek, to ja po prostu szaleję. Aha, dobra, wjechałem tutaj fajnie. Nie najgorzej. Ten sobie jeszcze miejscówkę znalazł ode mnie. Przegrywamy 5 do 6. Dobra, podjedźmy trochę do tyłu, bo gościu, mam sprawę do ciebie, wiesz co, bo ty jesteś trochę słaby pewnie, no nie? Wiem gdzie. No i ja. Wywaliło mnie z serwera, co się dzieje? Jestem. Każdy powinien mnie widzieć. No podjedź tu, hardkorze, zobacz. Dawaj, zobaczymy, czy jesteś taki koksu. Ej, dawajcie, ja tam wjadę na górkę i tak go wezmę z zaskoczenia. O, to się pochwalę teraz. Się teraz pochwalę, jak tak wjadę na górkę. I wygram. Aj, rozwalili go. Koło mnie jest... Oj, nie! Cofnij się, mordo! Cofnij się! On tu jedzie. Okupacja naszej bazy. Sposób. Muszę go zjechać. On jest 119 metrów ode mnie. No to kurna, jak ten gościu mnie wali? Ja mam 11%, a nie, no, nie mogę się ruszyć. Epicko. Dobra, zastrzelony jestem, tak? Dobra, to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeżeli bał, to zostawcie łapkę. W dzisiejszym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Dobra, do zobaczenia, no i cześć!